I przyszedł czas na Zaciana. Bo Zacian jest zacny i trzeba go otworzyć. Pierwszy wyjechał niebieski Zacian. I uwaga, będzie teraz wyjazd drugiego Zaciana. Promka i kodzik. Te niezbyt ładne foliki. No, całkiem fajny. No i niebieski, haha. No i prawie pina zgubiłem. A pinik wygląda tak. Jakby ktoś jeszcze oczywiście nie widział. No ja nie widziałem. Dopiero właśnie otworzyłem. Ha. Także wygląda fajnie. Drugi Zacian. I drugi pinik.
No i dobrze. Mamy taki fajny zestawik. Bardzo przyjemny. Przesuwamy sobie tutaj i będziemy analizować, co tam jest w środku naszych dzisiejszych boosterków. Co tu mamy? Dwa Zaciany. Jeden lepszy od drugiego. O, jak się ładnie otworzył. Aż miło. Uła. Prawie jak nie był otwarty, zamknięty. I mamy kodzik i mamy raz, dwa, trzy, cztery. I mamy standardową ulubioną naszą energię. Energy, Krokorok, Lunatone, Pancham, Snorunt, Rockruff, Tangela, Baltoy, Heliolisk i Sky Steel. O, jest ok. Zobaczymy, co tam mamy dalej. Powiem wam szczerze, że fajny jest ten Crown Zenith, ale mi to osobiście brakuje booster boxa. Bo tak otwieranie tych wszystkich dodatków kilkanaście razy, żeby trafić swoje wymarzone karty. <clears throat> No. I następne będą leciały, słuchajcie, już ze Scarlet and Violet. Chyba że się zdecyduje ktoś booster box otworzyć. No jeszcze 4 zostały. Friends in Hisui, Carnivine, Lost Vacuum, Wolo, Shinx, Pancham, Snorunt, Rockruff, Bidoof i Zacian. Zacian w Zacianie. No kurczę, nie spodziewałbym się. Ale w sumie Zamazenta była w Zamazencie. To gdzieś jakaś tam logika jest, nie? No ale Bidoof jest popularny. Dużo go.
I tu mamy ciach. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia ognia. Rare Candy, Luxio, Trekking Shoes, Pawniard, Tangela, Baltoy, Mewtwo, Valimar, Drapion i Rotom. Ekstra. Fajny dropik. Energia psychiczna. Dobrze. Mamy Krokroka, mamy Lunatone, Solroka, Grubina, Skrelpa, Helioptila, Wooloo, Shinixa, Valiorda, Taurosa. I mamy znowu energię drzewek. Lunatone, Rescue Carrier, Salazzle, Mewtwo, Valimar, Shinix, Larvesta, Oddish, Zacian i Scizor. No, ale to z Zacianem mamy już parkę. Proszę bardzo. Bardzo ładny w rewersiku, równiutki. Subcio. Rescue Carrier, Girafarig, Pincurchin, Larvesta, Tangela, Baltoy, Mewtwo, Valimar, Riolu! Ciebie nie miałem i Zamazenta na holce. Riolu, Riolu, ciebie nie miałem.
Ta kubka mi się bardziej podoba, muszę wam powiedzieć. Jakoś taka jest bardziej chętna do pokazywania fajnych kart. Może po prostu na jednym pudełku było napisane weź mnie, będziesz miał bulk, a na drugim weź mnie, będziesz miał fajną kolekcję. Tylko kurde, nie wiem, gdzie to było napisane, bo jakbym przeczytał, to trochę inaczej bym to rozegrał. Salazar, Dusclops, Metang, Yungoos, Herbie, Exeggcute, Trainer, Emolga, Bellossom i Bellossom, ale bez holki. Dwa Bellossomy. Energia mroczna i mamy Girafariga, Pinakuchirna, Pokémon Catchera, Cherubina, Starly, Switcher, Exeggcute, Luvdisc, Emolga i tą panią już widziałem parę razy <laughs> dzisiaj. Dosłownie parę razy. Bo wyszła w parze z rewersem. No, dobra. Mamy energię zieloną. Mamy zielonego Glooma, mamy Luxie, mamy Trainer Ultra Ball, Mewtwo, Energy Retrieval, Shining, Larvesta, Wolo, Dubwool i Kyogre. Ultra Ball, Electric, Lost Vacuum, Pawniard, Bidoof, Mastermind Sucker, Turtwig i Kyogre.
A to ja już nawet nie wiem, czy nie mam całego tego zestawu. Muszę poszukać, czy już mam wszystkie. Bo chyba mam już całe, bo tego Pikachu to mam ze dwa razy. Uuu, pogryziona karta. Dobra, nieładnie. I mamy Glooma, Friend of Sinus, Lairona, Shinixa, Panchama, Snorunta, Rockruffa, Tangela, Deoxys VMAX i Volcanion. Okej, bardzo przyjemnie. Teraz słuchajcie, taki drop po prostu wgniatający w fotel, co wy na to? Nie? Jeszcze nie teraz. Dobra, trzymam słowo. Mam energię. Bach. Trekking Shoes, Lunatone, Solrock, Shining, Pancham, Snorunt, Pawniard, Tangela, Deoxys V-Star i Dragalge. No, słuchajcie, no miał nie wygniatać fotel, a jednak taki lekki przysiad jest. <clears throat> Tutaj to troszeczkę przełożymy, bo się już zrobiło za dużo. Bulk też nam troszeczkę tu już zajął za dużo miejsca, niepotrzebnie. No ta energia tu jest bardzo potrzebna. Tak, tak, ona tu musi leżeć. Dobra, wracamy. I mamy kodzik, którego można też stąd już w sumie wyewakuować. Będzie troszeczkę więcej miejsca na ewentualnie fajne karty. Ciach. I mamy energię psychiczną. Mamy Digging Duo. Mówiłem na początku, strasznie ich dużo. Graveler, Pokémon Catcher, Seal, Rockruff, Aron, Riolu, Starly, Trekking Shoes i Aggron. Aggron. Ale mamy też już kolejną parkę, bo Trekking Shoes wyszły w rewersie wcześniej.
No i dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia ognia. Ultra Ball, Gloom, Friend in Sinnoh, Snorunt, Rockruff, Tangela, Baltoy, Mewtwo, Oranguru Reverse. Tak jakby brakowało Oranguru, to już mam i w rewersie, i w tym. No. Taka sytuacja. Lost Vacuum, Carnivine, Friends, Baltoy, Mewtwo, Energy Retrieval, Shining Larvesta i nic fajnego. <laughs> Tak. No to jest tak. No tak to jest, ale to słuchajcie, no coś tu weszło, no. Nie to, że nic nie ma, tak. Ale nie tylko ja spodziewałem się, myślę, grubszego lotu, bo A. Crown Zenith, B. No jednak, poza tym, że Crown Zenith, to jednak Zacian. Ale Zamazenta też była taka, powiedzmy sobie, spokojna, oszczędna w dropach. O, metalu dziś jeszcze nie było, proszę bardzo. Shaymin, Friends in Hisui, Carnivan, Skrelp, Helioptile, Wooloo, Usiri, Pazio i uwaga, yeah. No dobra, no. Tego pana dziś jeszcze nie było. Tego pana dziś jeszcze nie było. Dziękujemy, że pan się był łaskaw pojawić. Lairon, Lost Vacuum, Carnivine, Energy Retrieval, Shinix, Larvesta, Pawniard, Wailmer, Pikachu, Regigigas V-Star.
Tururu. Tururu. Ale ten Deoxys V-Star? Wydaje mi się, że go nie mam. I akurat tego VMAXa też nie. No i do tego jeszcze Riolu wszedł. No, także. Coś tam Zacian oddał. No tak. To może jakiś Charizard. Spokojnie, nie śpiesz się. Nie, Dralgę jednak. No dobra, może być i Dralga. Nie ma nic jakby do powiedzenia. Niech będzie, że Dralga. Mówię wam, to jest po 11 boosterów, czyli 22 boostery. No drop jest taki jak z jednego dobrego boksa. No ale co zrobić? Za to fajne są te figureczki. Bardzo ładnie wykonane, bardzo szczegółowo. Ale są jakieś tam plusiki. Yungoos, o, coś się błyszczy, coś się błyszczy, biegiem, biegiem, coś się błyszczy. Voltorb, Zeraora. Ją to trzeba byłoby chyba zaorać. Ona się strasznie jakoś tak często pojawia. Ale Voltorb zawsze na propsie. Bo to już ewolucjone elektrody. Uwaga. Przedostatnie złoto koronne. A powiem wam szczerze, że przeglądam, już tak sobie schodziłem ostatnio trochę też po Mediamarktach, jakichś tam innych sklepikach z zabawkami i tak dalej. Crown Zenitha to tak ciężko uświadczyć, powiem szczerze, jakieś Pokémon Go to się zdarza. Ale Crown Zenith nie był zbyt popularny w sklepach. Albo był na tyle popularny, że znikł. Także ciężko coś trafić. Lapras. No mówię, zaorać ją trzeba. Ją trzeba zaorać. Bo stanowczo za często się pojawia w przedbiegach.
A, ten dźwięk. No i teraz uwaga. Tururururururu. Raz, dwa, trzy, cztery. Uszt. Prawie weszło. Energia metaliczna. Ultra Ball. Electric. Lost Vacuum. Baltoy. Mute. Energy Retrieval. Shinix, Larvesta, Larvesta i Subwall. No i co ja mam to powiedzieć, no. No tak tego. Ale co widzicie, to jest. To wypadło. Mamy V-Star Deoxysa, mamy Deoxysa VMAXa, drugiego Regisa V-Stara, Pikachu, Turtwig, Bidoof, Voltorb, Zamazenta, Rotom, Riolu i Drapion. Także myślę, że całkiem fajny dropik. No i chyba co? Wypada kończyć. Tak, bez żartu na koniec. Na razie.